Głęboko w australijskim outbacku jedynym źródłem światła są podskakujące płomienie z niewielkiego ogniska. Matthew McGough i jego 5-letnia córka Shannon siedzą razem na pustkowiu, wpatrzeni w rozgwieżdżone niebo. Wokół nich panuje absolutna cisza, przerywana jedynie strzelającym w ogniu drewnem i szelestem suchych traw na wietrze. Dziewczynka patrzy z podziwem na liczne konstelacje gwiazd, a jej ojciec z uśmiechem opowiada przygodowe historie o podróżnikach zapuszczających się w dzicz, które sam słyszał jako dziecko. Chwila wydaje się magiczna. Matthew, będący kochającym i troskliwym ojcem, ma nadzieję, że jego mała córeczka zapamięta te magiczne wspólne momenty z ich wspólnych wycieczek. I rzeczywiście, oboje bardzo dobrze zapamiętają tą wyprawę, ale nie z powodów, o których teraz myślą. Mężczyzna nie ma pojęcia, że już za kilka godzin będą walczyć o przetrwanie w jednym z najbardziej zabójczych miejsc na ziemi, że staną oko w oko ze śmiercią i że zamiast pomagać budować córce niesamowite wspomnienia, to będzie dla niej kopać grób w pustynnym, gorącym piasku. I jak zawsze chciałbym serdecznie podziękować wszystkim osobom, które wspierają kanał i pomagają mi go rozwijać. Szczególne podziękowania do patronów, którzy wspierają mnie na platformie Patronite. Naprawdę wielkie dzięki, bez Was byłoby to dużo trudniejsze, żeby móc prowadzić ten kanał i tworzyć wysokiej jakości treści. No przynajmniej mam nadzieję, że takie są. Zachęcam też do zostawienia suba oraz łapki w górę pod filmem i nie przedłużam, lecimy z materiałem. Matthew McGough to twardy facet, który wychowywał się w Australii i od dziecka brał udział w wyprawach w australijski bush. Doskonale zna okoliczną dziką przyrodę i zasady survivalu w trudnych warunkach. Od wielu lat mieszka w małym miasteczku Laverton, położonym w Australii Zachodniej, praktycznie na samym skraju wielkiej pustyni Wiktorii. To surowe, nieprzyjazne do życia miejsce wygląda jak niewielka oaza w morzu czerwonego piasku. Kiedyś miasteczko tętniło życiem przez przybywających tu tysiącami górników, ale teraz, po zamknięciu licznych kopalni złota, zostało tam zaledwie kilkuset mieszkańców codziennie walczących o przetrwanie. Matthew też przechodzi trudny okres, bo przestało mu się układać z żoną, Para jest w separacji i z tego też powodu mężczyzna planuje przeprowadzkę 1000 km stąd, gdzie dostał nową pracę. Dlatego też nadchodzący lipcowy weekend ma być wyjątkowy i szczególny. A to dlatego, że Matthew planuje zabrać swoją 5-letnią ukochaną córeczkę Shannon na wyprawę, która ma być jednocześnie pożegnaniem, bo nie wiadomo, kiedy znowu się zobaczą. Shannon to jego oczko w głowie, a ich relacja bardziej przypomina dwoje kumpli niż typowo ojcowskie, zdystansowane podejście. Dla dziewczynki jej ojciec to prawdziwy superbohater, któremu ufa bezgranicznie i z którym czuje się najbezpieczniej na świecie, tak jak z nikim innym. Żona Matthew, Irene, mimo że między nimi nie ma już dawnego uczucia, nie ma nic przeciwko wyprawie, bo wie, jak bardzo zależy mu na relacjach z córką, a samej Shannon nie trzeba też jakoś specjalnie namawiać, bo ona też kocha jeździć z ojcem na kemping. Irene doskonale wie, że nie ma się czym martwić, bo jej mąż jest doświadczony w takich wycieczkach. Zabiera ze sobą namiot, dwa śpiwory, zapas jedzenia, dwa baniaki z wodą, każdy po 10 litrów, a do tego też 3 zapasowe koła, bo zdaje sobie sprawę z tego, że istnieje ryzyko, że mogą przebić oponę na australijskich szutrowych drogach. Mężczyzna pakuje to wszystko do ich samochodu z napędem 4x4, obok niego na fotelu pasażera siada Shannon, po czym ruszają w drogę. To nie jest ich pierwsza wycieczka, więc wydaje się, że nic nie powinno pójść źle, a przynajmniej tak było do tej pory. Gdy jadą przez australijskie pustkowie, Matthew opowiada Shannon o planie wyprawy, który jest dość prosty, ale i tak bardzo ekscytujący dla małej dziewczynki. W ciągu dnia będą łowić ryby w niewielkim jeziorze, a potem wieczorem przy ognisku będą oglądać gwiazdy. Powrót do domu jest planowany na kolejny dzień, jednak splot nieszczęśliwych okoliczności i błędów spowoduje, że czeka ich coś zupełnie innego. Australijski Outback to nie jest jednak miejsce, które wybacza błędy. To ponad 70% powierzchni całego kontynentu, będące w istocie bezkresnym połaciem spalonej słońcem ziemi, gdzie temperatura w cieniu potrafi przekraczać 45 stopni Celsjusza. Często w promieniu setek kilometrów nie ma dróg, wody ani żywego człowieka. W takich warunkach najmniejszy, często błahy błąd potrafi kosztować życie i wyraźnie widać to w liczbach, bo co roku giną tutaj dziesiątki ludzi. Najczęściej w wyniku zagubienia się lub awarii samochodu. Niektórzy umierają z pragnienia zaledwie kilka kilometrów od cywilizacji, inni dniami chodzą po pustyni, aż ich ciała się poddają z wyczerpania lub udaru cieplnego, a jeszcze innych nigdy nie odnaleziono. Jeżeli ktoś jest dobrze przygotowany do takiej wyprawy, tak jak Matthew, to szanse na to, że stanie się coś złego, maleją, ale niestety nie znikają całkowicie.
Przejeżdżają około 60 mil i po niecałych 2 godzinach docierają na miejsce. Dla 5-letniej dziewczynki wszystko tutaj jest magiczne. Nie może się doczekać, aż złowią pierwszą rybę w jeziorze. Matthew wyciąga z bagażnika samochodu cały sprzęt i zaczyna rozkładać namiot. Po godzinie mężczyzna wyciąga wędkę, nadziewa przynętę na haczyk, po czym bierze zamach i zarzuca zestaw ze spławikiem na wodę. Shannon aż popiskuje z radości i nie może się doczekać, aż złowią pierwszą rybę. Niestety po kolejnych kilku godzinach nie udaje im się niczego złowić. Matthew ma oczywiście ze sobą jedzenie, więc nie będą kłaść się do namiotu głodni, ale jest nieco zawiedziony, widząc rozczarowanie córki. Wieczorem siedzą jeszcze przy ognisku i oglądają gwiazdy. Chociaż to udało się zrealizować z planu wyprawy. Kolejnego dnia, gdy tylko się budzą, Matthew szybko wstaje, pakuje całe obozowisko i wkłada wszystko do samochodu. Jakieś 50 mil dalej w głąb pustyni znajduje się kolejny zbiornik wodny. Tam na pewno będą ryby, więc mogą tam jeszcze dziś podjechać, złowić coś dla Shannon i wrócić tego samego dnia do domu. Shannon wskakuje do samochodu z uśmiechem na twarzy, wesoło krzycząc: Jedziemy! Dotarcie do drugiego zbiornika wymaga zjechania z utartego szlaku, ale Matthew jest pewny siebie, bo dobrze zna te tereny. Po godzinie przedzierania się przez pustynię droga robi się coraz trudniejsza. Właściwie to już nie jest droga, to ledwo widoczne ślady kół na piasku prowadzące między skałami i kępami suchych krzewów. Mężczyzna mocno trzyma kierownicę, omijając głazy i ostre kamienie. Nagle oboje słyszą charakterystyczny trzask i syk powietrza. Matthew wie, że złapali gumę, nie jestem jednak jakoś specjalnie zaskoczony, bo to normalne w takim terenie i jest też na to przygotowany, bo właśnie w takim celu zabrał ze sobą 3 zapasowe koła, więc zatrzymuje samochód, otwiera drzwi, gdy wychodzi na zewnątrz i zaczyna odkręcać śruby, to czuje, jak pot spływa mu po czole. To ciężka praca fizyczna, szczególnie trudna w terenie i w temperaturze przekraczającej 40 stopni Celsjusza, jednak po kilkunastu minutach udaje mu się dokonać naprawy. Ponownie wsiada do samochodu i odpala silnik. Przejeżdżają raptem 500 metrów, gdy znowu słychać głośne uderzenie. Mężczyzna nie może uwierzyć w swojego pecha. Kolejna opona się przebiła, tym razem po przeciwnej stronie. Matthew wymienia ją w milczeniu. W głowie zaczyna mu się kręcić od żaru, ale wie, że mają jeszcze jedno zapasowe koło i nie ma się czym martwić. Zaczyna się zastanawiać, czy to wszystko ma sens, ale kalkuluje na szybko, że są mniej więcej w połowie drogi. Wracanie zajmie tyle samo czasu, co jazda naprzód, więc nie ma sensu, żeby się cofać. Jadą dalej przed siebie i po kolejnej godzinie, gdy mężczyzna jest już pewny, że dojeżdżają do zbiornika wodnego, jedno z kół najeżdża na ostry kamień, po czym słychać głośny huk. To wydaje się jak zły sen. Znowu następna opona przebita. Wciąż mają jeszcze jeden zapas, ale tym razem Matthew zaczyna wyraźnie odczuwać niepokój, bo co będzie, jeżeli przebijemy i tą?
Pod koniec popołudnia mężczyzna musi przyznać przed samym sobą prawdę. Zgubili się, nie wie, gdzie jest ten zbiornik wodny. Ślady kół zniknęły, wokół nich jest tylko bezkresna, płaska przestrzeń usiana kamieniami i suchymi krzewami. Shannon patrzy na niego i wyczuwa, że coś jest nie tak. Tato, zgubiliśmy się? Ojciec nie umie jej okłamać, więc odpowiada, że tak, kochanie, chyba tak. Dokładnie w tym momencie rozlega się kolejny trzask. Matthew wychodzi z samochodu i przez dłuższą chwilę po prostu stoi, patrząc na uszkodzone koło i trzyma się za głowę, nie mogąc uwierzyć w to, co się stało. 3 przebitki w ciągu jednego dnia. Wszystkie zapasowe koła zużyte, a oni są przynajmniej kilkadziesiąt mil od najbliższej drogi asfaltowej, gdzie nikt ich nie szuka, bo nikt nie wie, że tutaj są. Zaczynają go nachodzić najgorsze myśli, ale wiedząc, że jego córeczka czeka na niego w samochodzie, podejmuje desperacki krok. Wie, że jazda z jedną przebitą oponą może uszkodzić oś samochodu, dlatego spuszcza powietrze z tej znajdującej się po przeciwnej stronie w taki sposób, że z przodu ma dwie napompowane opony, a z tyłu dwie spuszczone, co powinno mu pozwolić powoli jechać. Ruszają z prędkością może 8 km na godzinę. Samochód jęczy pod obciążeniem, ale jedzie. Ale wtedy dzieje się coś, czego Matthew nie przewidział. Wskazówka temperatury silnika zaczyna niebezpiecznie piąć się w górę. Mężczyzna wie, co to oznacza. Przez ekstremalną temperaturę na zewnątrz, brak przewiewu powietrza i zwiększone opory toczenia, silnik się przegrzewa i potrzebuje wody do chłodnicy. Jedyna woda, którą mają, to ich zapas do picia. 20 litrów, od których może zależeć ich życie. Mężczyzna stwierdza, że musi ich stąd zabrać, dlatego wyciąga baniak i wlewa 10 litrów do chłodnicy. Ale po kolejnych pokonanych kilometrach silnik dalej się przegrzewa, w pewnym momencie widać dym i nagle maska staje w płomieniach. Wszystko dzieje się w zaledwie kilka sekund. Matthew krzyczy do córki: wysiadaj z samochodu teraz, a sam rzuca się do bagażnika, żeby ratować co się da. Ledwo udaje mu się wyciągnąć baniak z wodą, która im została, konserwy z jedzeniem i telefon komórkowy, a cały samochód zamienia się w wielką kulę ognia. Matthew chwyta za rękę Shannon i odciąga ją od płonącego wraku. Oboje stoją i patrzą, jak ich samochód, jedyna szansa na ratunek, znika w ogniu. Nadchodzi noc. Mężczyzna rozpala ognisko i widzi, że zostało im ledwie 2 litry wody. Zdaje sobie sprawę, że to nie wystarczy nawet na jeden dzień w upale dla dwóch osób. Telefon oczywiście nie ma zasięgu. Shannon kładzie się spać, ale on nie zmruży oka przez całą noc, zastanawiając się, jak uratować córkę ze straszliwej sytuacji, w którą sam ją wprowadził. Rankiem szybko temperatura staje się nie do zniesienia. Czekają przy wraku samochodu, tak jak nakazuje zasada przetrwania w outbacku, bo poszukiwaczom najczęściej łatwiej jest wypatrzeć z powietrza auto niż ludzkie sylwetki. Ale z każdą godziną ich sytuacja się pogarsza. Już w połowie dnia Shannon zaczyna odczuwać objawy odwodnienia.
Jej skóra staje się sucha i napięta, ma silne zawroty głowy. Matthew racjonuje wodę i daje jej tylko małe łyki, a sam w ogóle nie pije. Doskonale zdaje sobie sprawę, że jego organizm prawdopodobnie potrzebuje tej wody dużo bardziej niż ona, bo przez to, że jest większy i grubszy, to dużo więcej traci tej wody, ale życie jego córki jest dla niego dużo ważniejsze. Gdy zachodzi słońce, mężczyzna dostrzega na horyzoncie coś, co daje mu nadzieję. Widać sylwetkę starej wieży radiowej. Jeżeli spróbowałby na nią wejść, być może udałoby mu się złapać sygnał sieci komórkowej. Matthew wie, że opuszczenie wraku to ryzyko, ale wie też, że nikt ich tutaj nie znajdzie. Są za daleko od miejsca, gdzie powinni być i gdzie będą ich szukać, a jeśli zostanie z Shannon przy samochodzie, po prostu będzie patrzył, jak jego córeczka umiera. Wieża wydaje się blisko, może 3-4 kilometry, więc rankiem ruszą w drogę. Kolejnego dnia to, co wydawało się prostym i krótkim spacerem, zamienia się w morderczą przeprawę. Słońce praży bez litości. Powietrze jest tak gorące, że ciężko oddychać. Shannon potyka się co kilka kroków. Matthew musi ją podtrzymywać, ciągnąć, niemal nieść. Po kilku godzinach ciężkiej wędrówki dochodzą do wieży, mężczyzna wchodzi na jej szczyt i próbuje złapać zasięg, jednak bez skutku. Nawet kilkanaście metrów nad ziemią nie ma szans, żeby gdzieś się dodzwonić. Gdy schodzi na dół, nagle oboje słyszą znajomy dźwięk. W oddali leci śmigłowiec. Oboje krzyczą i machają rękami, mając nadzieję, że to zwiększy ich widoczność, ale dla pilota maszyny są tylko niewielkimi kropkami na ogromnej, pustynnej przestrzeni. Nie zostają dostrzeżeni, helikopter odlatuje. Gdy nadchodzi kolejna noc, robi się przeraźliwie zimno. Temperatura, która za dnia sięgała 45 stopni Celsjusza, teraz spada poniżej zera, co jest typowym zjawiskiem na pustyni. Matthew obejmuje Shannon, starając się oddać jej trochę swojego ciepła. Mijają kolejne dni i noce bez wody, oboje są już na skraju życia i śmierci. Shannon przestaje mówić, a gdy Matthew próbuje coś do niej napomknąć, to tylko niemrawo kiwa głową. Jej oczy są matowe i zamglone, jakby pozbawione życia. Mężczyzna wie, co to oznacza. Widział to u zwierząt umierających z pragnienia. Jej organizm zaczyna się wyłączać. Przygotowuje się na koniec. Wtedy Matthew przypomina sobie o artykule, który kiedyś czytał, o afrykańskich plemionach, które nacinają żyły bydła i piją z nich krew. W desperacji chwyta za nóż i przyciska go do skóry swojej ręki, próbując dokonać nacięcia, żeby dać napić się swojej córce własnej krwi. Mocno naciska ostrze, ale nic to nie daje, bo nóż niemal całkowicie się stępił po kilku dniach w dziczy. Kolejna noc jest prawdziwym dramatem. Matthew wie, że to już ich ostatnie chwile. Oboje płaczą, a właściwie próbują płakać, bo są tak odwodnieni, że z ich oczu nie wypływa ani jedna łza, tylko suchy, rozdzierający serce szloch. Mężczyzna postanawia, że będzie szczery z Shannon i mówi do niej: jeśli nas jutro nie znajdą, wątpię, czy dożyjemy kolejnego dnia. I wtedy nagle widzi coś, przez co zrywa się na równe nogi.
Światła samochodu. Niestety po raz kolejny, mimo rozpalonego ogniska i jego krzyków, nie zostają zauważeni, ale to daje mu nadzieję, że w pobliżu jest droga i może ktoś znowu będzie tędy przejeżdżał. Rano, gdy tylko wschodzi słońce, chwyta Shannon i rusza w stronę, gdzie widział światła. Dziewczynka jest tak słaba, że nie ma siły już dalej iść, dlatego Matthew ostatkiem sił podnosi ją i stara się dojść do drogi. Po około godzinie w końcu udaje im się dotrzeć do asfaltu, ale Shannon mdleje. Mężczyzna patrzy na nieprzytomną córkę leżącą na rozpalonej ziemi. Czuje też, jak słońce praży niemiłosiernie, dlatego wie, że Shannon dostanie udaru cieplnego, jeżeli nic nie zrobi. Gołymi rękami wykopuje dziurę, po czym wkłada tam Shannon i przykrywa ją piaskiem, żeby ją nieco schłodzić. Wtedy patrzy na swoją 5-letnią córeczkę pod piaskiem i zaczyna prześladować go myśl, że właśnie wykopał dla niej grób. Kładzie się obok niej i czuje, jak uchodzą z niego siły. Jego organizm zaczyna się poddawać. Zamyka oczy. Nagle Matthew słyszy silnik. Najpierw myśli, że ma halucynację, że jego umierający mózg tworzy fałszywe dźwięki, desperacko szukając nadziei tam, gdzie jej nie ma. Ale dźwięk nie znika. Jest coraz głośniejszy. Matthew otwiera oczy. W chmurze kurzu jedzie samochód. Mężczyzna ostatkiem sił rzuca się na rozgrzany asfalt. Tym razem samochód się zatrzymuje. Po 8 dniach w piekle australijskiego outbacku Matthew i Shannon McGough zostają uratowani. Kiedy trafiają do szpitala, lekarze są w szoku. Shannon była zaledwie kilka godzin od śmierci, jej narządy już zaczynały się wyłączać. Gdyby ten samochód przyjechał 2 lub 3 godziny później, nie byłoby już kogo ratować. Gdy Irene widzi swoją córkę w szpitalu, płacze tak, że nie może wydobyć słowa. Shannon patrzy na nią i mówi: Wiem, czemu płaczesz, mamo, bo jesteś szczęśliwa, że mnie widzisz. Najważniejszym elementem tej historii jest to, że w zasadzie, zgodnie z zasadami survivalu, Matthew McGough zrobił wszystko dobrze, bo miał zapas jedzenia, wody i telefon komórkowy, dobrze znał okoliczny teren i miał duże doświadczenie w wyprawach w bush, a także przygotował 3 zapasowe opony. A jednak niemal zginął wraz z córką, bo popełnił jeden kluczowy błąd. Nie powiedział nikomu, że zmienia plany i że jadą z córką w inne miejsce. Jego żona Irene od razu poinformowała służby ratunkowe, gdy nie wrócili na noc, ale cała akcja poszukiwawcza była skupiona w regionie, gdzie ich zwyczajnie nie było. Ta historia nauczyła Matthew kilka rzeczy, którymi dzieli się ze wszystkimi, którzy wyruszają w dzikie miejsca. Zawsze mów komuś, dokąd jedziesz. Nigdy nie zmieniaj planów bez informowania. W razie, gdyby cię szukano, zabierz ze sobą jakiekolwiek narzędzia sygnałowe, takie jak race, flary albo lusterka, cokolwiek, co będzie lepiej widoczne z powietrza. I nigdy, przenigdy nie lekceważ natury.